Jestem ciekawa i czytelnicy Plotka także, jak wygląda wasza relacja po tak długim czasie?
Po czasie reunion, czy ogólnie po programie? Przepraszam.
Po programie, bo teraz już żyjemy innymi historiami, ale sprawdzamy, co się działo u dawnych uczestników.
No, u nas relacja wygląda bardzo dobrze. Mam wrażenie, że w końcu przestaliśmy ze sobą, można powiedzieć, że walczyć. W końcu zaczęliśmy ze sobą rozmawiać, poszliśmy na terapię, nauczyliśmy się ze sobą żyć już tak w stu procentach i jesteśmy bardzo szczęśliwi.
No i wróciliśmy do naszego rodzinnego miasteczka. E, Mieszkaliśmy we Wrocławiu. Okazało się to nie nasze miasteczko, za dużo się działo, za szybko i tak, Wrocław, Wrocław.
Wrocław okazał się naszym...
No i na razie mieszkamy w naszym mia- małym, mia- małym miasteczku i jest dobrze.
Żyjemy sobie, po prostu sobie żyjemy.
No to nie jest tak, słuchajcie, że życie jest tylko w wielkim mieście, no hello!
<laughs> Nie, my się w ogóle strasznie zmęczyliśmy dużym miastem. Ja w ogóle miałam wrażenie, że Wrocław to jest cudowne miasto, ja tam studiowałam, pracowałam. Później myśl, myśleliśmy też po programie o Warszawie, ale stwierdziliśmy, no później się rozstaliśmy i stwierdziliśmy, że wracamy do naszego miasta, no tego miasteczka rodzinnego i tam właśnie doszliśmy do wniosku, że będziemy walczyć o ten związek.
I bardzo dobrze. Cieszymy się, że są tego efekty.